No siema wszystkim. W dzisiejszym odcinku będzie o Nissanie Leafie w 100% elektryku z zasięgiem około 385 km na pełnej baterii. Tutaj mówi reklama, jest to w 100% elektryczne auto. Koszta 2 euro na 100 km, jeżeli ładujemy oczywiście z przydomowego gniazdka, no to wiadomo, ponosimy koszta energii elektrycznej, ale są różne źródła. Możemy ładować na stacjach ładowania przy sklepach, jakichś innych tam bornach elektrycznych, ładowarkach. Jest to wersja demonstracyjna z salonu demo. Są tu wszystkie opcje. Nie jest to jakiś biedak wyposażeniowy. Złącze ładowania znajduje się tutaj. Zaraz otworzymy. Strzeliło. I mamy dwa złącza. Złącze typu drugiego pod pomarańczową klapką i super charger pod czarną klapką z lewej strony. Jest tutaj zmieniona cała ta obudowa, gdyż w Leafie pierwszej generacji otwierała się klapka wraz z logo. Co my tutaj mamy w opcji? Aluminiowe felgi, automatyczne zamykanie z klamki poprzez wciśnięcie, także otwieranie też poprzez wciśnięcie tego przycisku. Auto zamknięte. Mamy tak dosyć spory bagażnik. Jest tutaj wyposażenie audio firmy Bose. Kabel typu drugiego do ładowarki. Co mamy tutaj jeszcze? Kamera cofania z tyłu, chromowane klamki, czarne lusterka, opcja full LED, reflektory przednie, tylne tak samo są full LED. Teraz tak, pięciodrzwiowa wersja. W środku co my tutaj mamy? Mamy na pewno tak. Sterowane elektrycznie lusterka prawe i lewe. Odpalimy sobie tutaj energię. Lusterka się rozkładają, zamykają. Tutaj poprzez ten przycisk możemy sobie złożyć.
Otwieramy, wybieramy sobie kierunek lewy czy prawy i sobie regulujemy lusterkami. 4 szyby elektryczne, zamykanie, otwieranie centralnego zamka, blokowanie szyb. Tutaj mamy otwieranie klapki od ładowania, czasowe ładowanie, podgrzewanie kierownicy, wyłączanie dźwięków. I następnie tak, tutaj mamy przycisk start, uruchamia nam się na kokpicie cała elektronika i mamy zasięg na chwilę obecną 42% na 170 km. Lewa strona kierownicy odpowiada tutaj nam za całą elektronikę, która wyświetla się na przednim panelu zegara. Tutaj mamy na przykład zużycie kilowatogodzin na 100 km i w minutach. Następnie mamy tutaj asystent pasa ruchu i martwych punktów, przód, tył. Następnie mamy tutaj regulację różnego typu ESP, czujników parkowania, ustawienia personalizacji, ustawienia auta, ustawienia elektryczne pojazdu. Następna opcja to jest, już zaraz tutaj przełączymy. Dalej mamy tutaj wyświetlanie zużycia eko, mocy. W tym miejscu, jeżeli zapala się na niebiesko, to pokazuje nam odzyskiwanie energii poprzez zwalnianie lub hamowanie. Zasięg obecny 170 km, w procentach 42% baterii. Tutaj wyświetla się audio, radio czy tam muzyka, w zależności co słuchamy. Tutaj dane z nawigacji, kierunek poruszania się pojazdu, zużycie. Następnie tutaj mam martwe punkty, prędkość w kilometrach, ciśnienie w oponach. Dobra, tutaj mamy też podgłoszenie muzyki i ściszanie. Tutaj przewijanie przód, tył, cofanie się w opcjach. Tutaj mamy aktywację lub dezaktywację asystenta pasa ruchu i przedniego radaru hamowania, a także i martwych punktów, które wyświetlają nam się też tutaj w lusterkach, sygnalizują nam na pomarańczowo ikoną. Tutaj mamy regulator prędkości, ustawiamy sobie na kierownicy plus, minus. Tutaj mamy głosowe komendy.
Dit ou sélectionner une commande.
Telefon.
Téléphone. Dites ou sélectionnez une commande de la liste affichée.
Głosowe komendy tutaj można sobie wybierać łączenie z telefonem, z kierownicy.
Les commandes disponibles sont
Następnie tutaj mamy
Retour, arrêt en
menu, mamy audio, mapy, nawigacja, audio, łączenie się z telefonem, radio, Bluetooth. Tutaj mamy kamerę cofania i 360 stopni. Tak jak już widać, są tutaj 4 kamery na tym ekranie wyświetlane oraz kamera tylnego cofania. Tutaj mamy przewijanie utworów, tutaj cofanie. Weźmy sobie jeszcze kamerę. Tutaj przybliżenie na nawigacji. Tym pokrętłem nam się zoomuje i oddala pozycja. Sterowanie klimatyzacją automatyczną, wybieranie stref nawiewu. Tutaj mamy podgrzewane fotele przednie. Mamy ładowarkę typu C i ładowarkę standardową na kabel. Mamy wejście zapalniczki, tryb Eco, tryb e-pedal, czyli e-pedal. Po aktywowaniu opcji e-pedal, po puszczeniu pedału gazu auto automatycznie nam hamuje. Nie tak jak w opcji Eco, gdy puszczamy pedał, auto zwalnia samowolnie, pomalutku, a w opcji e-pedal auto wyhamowuje od razu do zera po puszczeniu pedału gazu. Skrzynia biegów. Mamy pozycję do przodu R, po środku neutral i do tyłu D. Drive, a oczywiście B. Jedziemy na baterii i wtedy jest odzyskiwanie energii. Elektryczny hamulec postojowy. Tutaj mamy podłokietnik oraz schowek. Aha, jeszcze lusterko wsteczne. Jeżeli wejdziemy sobie w ten sposób, jest normalne lusterko, a w takiej pozycji mamy elektroniczne lusterko z kamery. I możemy tutaj sobie wybierać w opcjach poprzez te przyciski. No i tak w ten sposób to działa. Tutaj mamy podświetlenia sufitowe. Tutaj mamy osłony przeciwko słońcu z podświetleniem. Tutaj mamy nagłośnienie Bose z przodu. W drzwiach wbudowane głośniki. Z tyłu także możliwość otwierania i zamykania tylnych szyb. Tutaj mamy z tyłu dwa gniazda do ładowania na USB. Oczywiście podgrzewana tylna kanapa. Cała wyposażenie w całości skóra.
Lakier metalizowany. No i w sumie w dzisiejszym odcinku to chyba będzie na tyle. Czujniki parkowania z tyłu. Kamera z przodu też jest, wykrywa odległość oraz i czujniki są. No i w sumie to będzie chyba na tyle w tym odcinku. W opcji auto kosztuje 42 tysiące euro. Nie ma tu jakiegokolwiek limitu kilometrów, jeśli chodzi o użytkowanie. Można sobie takie auto wziąć na 2-3 dni i potestować. Dobra, jeżeli komuś się podoba materiał, to komentarz, subskrypcja i like. Na razie.